Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o Chinach, o tym, dlaczego potęgę z Chin zrobił Zachód, czytaj masoneria, i co z tego dla nas wszystkich wynika, jak bardzo dzięki temu, czy poprzez to zbliżyliśmy się do powstawania jednego masońskiego państwa światowego. Zapraszam do subskrybowania kanałów, zapraszam do dawania kciuków, to pomoże w zwiększeniu oglądalności. Zapraszam do oglądania kolejnych programów. Co wiemy o Chinach? Były trzy okresy naszych stosunków z Chinami. Był PRL, były komunistyczne Chiny, wtedy kontakty były niezłe, ale żadnej wymiany gospodarczej w zasadzie nie było. Ja te czasy dobrze pamiętam i jedyne chińskie wyroby były w sklepie o nazwie bodajże Chińczyk w Alejach Jerozolimskich, jakieś talerze, jakieś rzeźby, jakieś wachlarze. Rzadko kiedy coś chińskiego pojawiało się na naszym rynku. No i oczywiście było embargo na informacje dotyczące Chin, znaczy jakie tam złe rzeczy się dzieją. No ale te informacje jakoś tam do nas urywkowo docierały. Wiemy, że był to przerażający terror, przerażające wydarzenia, prawda? Wiemy, że likwidowano, na początku był głód w Chinach, prawda? Więc likwidowano tysiące wiosek, buldożery niszczyły domy, stawiano gdzieś w szczerym polu wieżowiec 30-piętrowy, gdzie nie było oczywiście ani kuchni, ani łazienek, gdzie jakby tych ludzi umieszczano i zasiewano wszystko, co się dało, <clears throat> żeby ten głód zlikwidować. W pewnym momencie też władze chińskie wpadły na pomysł, że można ludzi karmić ludzkim mięsem i wykorzystywano w pełni ciała zmarłych. Wiemy, że kary śmierci były wykonywane na lewo i prawo w olbrzymich ilościach za przestępstwa, w cudzysłowie często przestępstwa, gdzie nikt by w innych krajach, a szczególnie w krajach zachodnich, nie wpadł na pomysł, że za to może być w ogóle kara, albo jak już kara, no to tam rok, dwa, a nie kara śmierci. Wiedzieliśmy, że trzyma się latami tych skazanych na karę śmierci czekając, aż będzie jakieś zapotrzebowanie na organy, wtedy wyrok śmierci się wykonywało i te organy się dostarczało, co zresztą tutaj się nic z tego, co wiadomo, nie zmieniło. No i później przyszedł ten okres odwilży, prawda? Komunizm zaczął się odchodzić w niebyt, a w Chinach miał się dobrze i Chińczycy poszli za ciosem, za tym, co działo się w Europie. Próba buntu, to słynne wydarzenie na tym Placu Niebiańskiego Spokoju, prawda? Ludzie miażdżeni czołgami, przejeżdżani, zabijani, więzieni, torturowani. No wtedy oburzenie całego świata, wielkie oburzenie, ale skutków praktycznie nie było wiele. Przez jakiś czas, to jeszcze był początek lat 90., właśnie po tych wydarzeniach na Placu Niebiańskiego Spokoju, mówiło się, nie kupujmy chińskich towarów, bo tam nie ma praw człowieka, obywatela, tam się ludzi zamyka do więzień, morduje, nie uznaje żadnych praw pracowniczych, płaci takie pensje, że ludzie umierają z głodu i tak dalej, i tak dalej. I później nagle Europa, Stany Zjednoczone zaczęły podpisywać specjalne umowy z Chinami. Nagle przestano mówić o cokolwiek złego o Chinach, prawda? Raczej mówiono, no, że one się modernizują, że się unowocześniają, prawda? I obraz, jaki powstał w oczach takiego przeciętnego człowieka Zachodu, człowieka Polski, no to jest taki normalny, chociaż trochę dziwny kraj, prawda? Bo tam dalej jest komunizm, ale ten komunizm jest taką ludzką twarzą, a gospodarka stoi świetnie, dobrobyt wzrasta i tak dalej. Miałem znajomą, która jeszcze parę lat temu była w Chinach i opowiadała, co widziała, prawda? Widziała ludzi latem chodzących całkowicie nago, bo nie stać ich było na ubranie, czy zarobki rzędu tam 1-2 dolary gdzieś tam na granicy, gdzieś tam na prowincji, na granicy przeżycia. Wiemy, że kary śmierci dalej są dawane i wykonywane tak jak było i o ile świat podnosi głos, jak się wykonuje jakąś karę śmierci w Stanach Zjednoczonych, bo to ostatni taki kraj, no to afera, awantura, kościół się wstawia, wszyscy w Chinach, to idzie taśmowo i nikt nadal nie reaguje. I nawet był taki wypadek, bo w Chinach jakaś dziennikarka wpadła na telewizyjna, wpadła na taki pomysł, żeby robić programy o karach śmierci. No, te programy władze komunistyczne uznały za bardzo pozytywne, ponieważ wychowawcze.
I taki program polegał na tym, że ona przyjeżdżała do takiego już oczekującego na śmierć człowieka, rozmawiała z nim, za co on został skazany na karę śmierci, jak się czuje, co teraz myśli, czy żałuje, jak jego rodzina na to reaguje, czy by postąpił inaczej, prawda? I później człowieka wyprowadzają, wsadzają go na otwartą ciężarówkę, gdzie ma stać, i ciężarówka przejeżdża przez miasto do miejsca kaźni, prawda, żeby wszyscy widzieli, że jedzie człowiek, który za chwilę zostanie zabity. No i ta dziennikarka mu towarzyszyła w tej ostatniej drodze, no i ci więźniowie byli bardzo wdzięczni, bo nie byli tacy samotni w tym momencie. I te programy cieszą się w Chinach no, olbrzymią popularnością i pokazywano je. Jedna ze stacji telewizyjnych, nie pamiętam już która, pokazywała te programy. Parę z nich obejrzałem. No i co? I nic, prawda? Znaczy jakby zupełnie inne kryteria. Teraz kwestia opozycji w Chinach, prawda? Oczywiście, znaczy to jest ciekawe w kontekście Białorusi, prawda? Że Białoruś tu wielki zbrodniarz, prezydent Łukaszenka łamie prawa człowieka. Przecież to pryszcz w stosunku do tego, co dzieje się w Chinach, a Chin nikt się nie czepia, prawda? W Chinach opozycja jest, to znaczy internetowa i z zagranicy. Powstawali jacyś opozycjoniści na terenie Chin, ale szybko trafiali do więzienia, umierali, ginęli w tajemniczych okolicznościach, znikali z ulicy, prawda? Jeden dostał Nagrodę Nobla, ale w więzieniu dostał raka, nie leczyli go, wypuścili go po iluś tam latach. No jeszcze Zachód mógł go uratować, ale nie chcieli go wypuścić, prawda? I znowu nic, prawda? I teraz zauważmy jedno, że jeżeli wiemy, dzisiaj wiemy to bardzo dobrze, że nie dałoby się zrobić rewolucji w Rosji bez pieniędzy amerykańskich i nie tylko amerykańskich, czytaj masońskich, ale bardzo często oficjalnie rządowych, nie dałoby się Rosji sowieckiej przetrzymać tych pierwszych dziesiątków lat bez tej pomocy. Tam wchodziły na teren państwa komunistycznego koncerny, przede wszystkim Rockefellera, i wspomagały w elektryfikacji, Banki wchodziły. No później druga wojna światowa i był to dobry moment, żeby doprowadzić do <clears throat> rozwiązania wielu problemów światowych, to znaczy hitlerowskich Niemiec i stalinowskiej Rosji, ale Zachód podjął decyzję, że wzmocni, że wykorzysta tą okazję do wzmocnienia Rosji. Prawda? Argumentowało się, że w ten sposób nie będą ginęli żołnierze amerykańscy, czy żołnierze brytyjscy, czy nawet żołnierze francuscy, tylko będą ginęli żołnierze rosyjscy. No ale skończyło się to tak, że ta cała wielka pomoc, bo wiemy, że nawet druty kolczaste do gułagów, koce do gułagów, do obozów koncentracyjnych rosyjskich, miski i tak dalej, to były ze Stanów Zjednoczonych, nie mówiąc o wyposażeniu w broń. No i to tak wzmocniło tą stalinowską Rosję, że stała się zagrożeniem dla całego świata i było parę momentów, w których mogło się to skończyć trzecią wojną światową, z której no, wyszlibyśmy zdziesiątkowani tam powiedzmy do 10%, albo w ogóle byśmy z niej już nie wyszli. No i podobnie rzecz się miała z Chinami. Te komunistyczne Chiny nieobliczalne, o których tak naprawdę nie wiemy, co oni tam w tych głowach mają, zaczęły być wzmacniane przez Zachód. Na terenie Chin zaczęto budować fabryki, zaczęto dawać im technologie, zaczęto kupować od nich towary. To doprowadziło do uzależnienia całego Zachodu od Chin. Prawda? To znaczy, już wspominałem o tym w jednym z programów, gdy Trump rozpoczął wojnę handlową z Chinami, no to się okazało, że no złapał kozak Tatarzyna, ale Tatarzyn za łeb trzyma. Prawda? Czyli jednak <clears throat> pytanie, kto jest bardziej od kogo zależny w tym momencie, czy Chiny od Zachodu, czy Zachód od Chin. I myśmy to też odczuli na własnej skórze, mówiłem o tym w jednym z programów o pandemii, o koronawirusie, prawda, że największa panika, czego Polacy może nie zauważyli, była w Polsce, przede wszystkim w bankach pod koniec stycznia i na początku lutego 2020 roku, kiedy Chińczycy, argumentując to pandemią, przestali dostarczać towary do Europy. No i w polskich bankach zaczęli się pojawiać przedsiębiorcy, którzy mówili, nie mogę spłacić kolejnej raty kredytu, bo nie mam z czego, bo cała moja działalność gospodarcza bazuje na dostawach z Chin, a tych dostaw nie ma. I te banki stwierdziły, że gdyby tych dostaw nie było 2, 3, 4, 5 miesięcy, no to byłby kompletny krach gospodarczy, pogłębiony jeszcze przez to, że nie tylko zaczęłyby padać firmy polskie współpracujące z Chinami, Ale również przestałoby funkcjonować wiele firm pracujących na komponentach pochodzących z Chin i zaczęłyby też plajtować firmy współpracujące z Niemcami, dlatego że Niemcy mają to samo, to znaczy też z Chin sprowadzają masę towarów, komponentów, surowców, jakichś półproduktów, no ale Chiny jakby zaczęły te towary dostarczać. I wtedy, kiedy był takie zagrożenie, takie przerażenie w bankach, no to ci bankowcy zwracali się do Morawieckiego, zwracali się do poszczególnych ministrów, że trzeba jak najszybciej no, zacząć produkować pewne towary na terenie Polski, bo ich brak, ich ściąganie z Chin może w każdym momencie spowodować wielki kryzys. I co? Z tego co wiem, nic. No i teraz pojawiło się kolejne zjawisko, bo nie tylko Zachód napompował te Chiny, że one stały się wielkim mocarstwem i to nowoczesnym w perspektywie gospodarczej, w perspektywie technicznej, informatycznej, komputerowej i tak dalej, to te Chiny dzięki temu Zachodowi nabyły też no, takich funduszy, że zaczęły wchodzić na rynki zachodnie, na rynek polski, na rynek europejski, na rynek amerykański, na rynek australijski, wchodzić jako firmy. No i tu pojawiło się takie zjawisko bardzo niebezpieczne, że kiedy były przetargi różnego typu albo był jakiś sektor gospodarki, no to Chińczycy wygrywali te przetargi lub przejmowali ten sektor gospodarki jakiegoś europejskiego kraju na tej zasadzie, że tym firmom, te firmy były państwowe i tym firmom państwo pomagało. Czyli oni mogli w przetargu dać najlepszą ofertę, najniższe ceny, ponieważ im dopłacano. Natomiast firmy europejskie nie mogły dokonać takiego zabiegu, bo państwa europejskie nie mogą pomagać firmom europejskim, bo takie są przepisy Unii Europejskiej. No i teraz okazuje się, że wiele firm w Europie splajtowało, ich miejsce zajęły firmy chińskie. Firmy chińskie wykupiły wiele firm, wykupiły wiele domów, wykupiły wiele ziemi we wszystkich krajach. W Polsce ta sytuacja wygląda identycznie. W Polsce ponad 2800 firm. Nie wiem, czy te dane są aktualne, czy nie jest więcej tych firm. To firmy z kapitałem chińskim, w tym Choćby takie stare polskie firmy jak Krakus, słynna szynka eksportowa, czy ogórki konserwowe, prawda? To już nie jest polska szynka konserwowa, tylko to jest chińska szynka konserwowa. No i teraz pytanie, jak to możliwe, prawda? Znaczy, czy Zachód jest taki głupi? Czy nie jest to celowe działanie? A jeżeli celowe działanie, to na pewno nie rządu, tylko masonerii, bo politycy jednak starają się, ze względu na to, że jest tak zwana demokracja liberalna, starają się no, działać w interesie swoich państw, swoich narodów, swoich społeczeństw, swoich wyborców, prawda? To szczególnie Niemcy są znani z tego, że jednak tam są niemieccy mężowie stanu, którzy myślą o niemieckich interesach, ale w Niemczech myślą o niemieckich interesach, a jednak Chińczycy poruszają się po Niemczech jak chcą. Ktoś tych niemieckich polityków paraliżuje. Ktoś buduje potęgę Chin i Chiny tutaj jakby niewiele mają do powiedzenia, prawda? Bo gdyby im nie stworzono tych wszystkich warunków, gdyby nie było tej wymiany handlowej z nimi, tych inwestycji zachodnich w Chinach, tego otwarcia się na Chiny, tego pozwolenia Chinom na wszystko, <coughs> to Chiny dalej byłyby biednym krajem. No i na pytanie dlaczego, no to odpowiedzi jest kilka i żeby ich udzielić, to byśmy potrzebowali dużo czasu, ale w wielkim skrócie, no taki skrót może nie do końca zawsze jest przekonywujący, ale jednak go zastosuję. W wielkim skrócie, no to Chiny są elementem spisku, który ma doprowadzić do światowego masońskiego rządu. Wyraźnie to widać, jeżeli zastosuje się zasadę, ten jest sprawcą, kto ma tu największy interes, prawda? To, co dzieje się wokół Chin, to, co Chiny wyrabiają, no, niszczy gospodarki poszczególnych krajów, znaczy zaczyna od niszczenia małych, średnich firm, później dużych firm, później całych gospodarek. Prawda? Tutaj dobrym przykładem jest Australia, która jest całkowicie już uzależniona od chińskiej gospodarki. Chińczycy tam wykupują oprócz firm również ziemię, domy, mieszkania. To już chyba więcej jest ich w rękach, albo porównywalnie, co w rękach samych Australijczyków. I kiedy był te pierwsze uderzenie tak zwanej pandemii, no to brakowało, przez miesiąc nie było w sklepach papieru toaletowego, przynajmniej w Wiktorii.
W stanie Wiktoria. Były kłopoty poważne z mięsem, no bo jak wszystko na to wskazuje, Australia więcej bierze z Chin niż sama produkuje. Wiemy, że gospodarka amerykańska już prawie że nie istnieje, bo te fabryki wielkich koncernów, one teraz albo funkcjonują w Chinach, albo Chiny produkują pod zespoły różne, a ostateczny produkt się robi, już montuje na przykład w Stanach Zjednoczonych, prawda? To Trump walczy o to, żeby z powrotem były fabryki w Chinach. I robi się taka paradoksalna sytuacja, że no Chiny zaczynają być największym zagrożeniem dla wszystkich, zagrożeniem, które zostało wykreowane przez tych, dla których jest zagrożeniem. I teraz jeszcze jedno pytanie, jeszcze jedna próba odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak się dzieje. I teraz zauważmy, że Rosja sowiecka była wielkim poligonem dla masonerii. Wiemy, że na przykład Cecil Rhodes olbrzymią część swojego majątku włożył w powstanie tego komunistycznego państwa i w jego rozwój. I między innymi była też poligonem do ćwiczenia, rozwoju wszelkich technik manipulacji, prania mózgu, inwigilacji i tak dalej. I jeżeli dzisiaj mówi się coraz głośniej o fake newsach, to fake newsy są elementem wojny hybrydowej, która w całości, jak i również w perspektywie tych fake newsów została opracowana jeszcze w Rosji sowieckiej. Tak samo kwestia agentury wpływu, którą wymyśliło bodajże GRU, znaczy na pewno w Rosji sowieckiej, a w tej chwili stosowana jest nagminnie przez masonerię czy również przez państwa zachodnie. I teraz po co im Chiny? I odpowiedź: w Chinach dokonuje się największego możliwego eksperymentu, czyli prowadzi się badania, testowanie i wprowadza w życie system kredytu społecznego. To znaczy taki ustrój, w którym ludzi dzieli się na określone klasy ze względu na ich stosunek do państwa, na poddanie się woli rządzących, mają przyznawane punkty i według tych punktów Od tych punktów zależy wszystko w ich życiu, od kredytu, przydzielenia kredytu, po dostanie się dzieci na wyższą uczelnię, czy nawet możliwość no, wyjazdu za granicę, czy jechania pociągiem pierwszą klasą, prawda? Że jak się nie ma wystarczającej liczby punktów, to tylko druga klasa, albo jak się nie ma wystarczającej ilości punktów, to w ogóle do samolotu nie wpuszczą. I teraz coraz głośniej mówi się o wprowadzeniu tego systemu kredytu społecznego, wprowadzaniu tego systemu kredytu społecznego również na terenie Unii Europejskiej i w Stanach Zjednoczonych. I teraz zauważmy jedną rzecz na koniec, o tym będę mówił w innych programach, że tutaj kluczem do tego nowego totalitaryzmu, który jest w Chinach testowany, jest 5G. Prawda? Bez 5G tego się nie da wprowadzić, dlatego Chińczycy też są liderem 5G i dlatego też trwa wojna w Polsce, bo zaczęła być wojna z Chińczykami, zaczęto mówić we wrześniu 2020 o Chinach źle w mediach zależnych od PiSu. Nagle to się stał temat, bo no, trwa walka, kto te 5G w Polsce będzie sieć budował, czy Chińczycy, czy Szwedzi, czy Amerykanie. Oczywiście nacisk ze strony Stanów Zjednoczonych, rządów Stanów Zjednoczonych to pokazuje też, jak ściśle Trump jest związany z jednym z odłamów masonerii. Nacisk jest na to, żeby 5G było tworzone w Polsce przez Amerykanów. Natomiast sami Amerykanie powiedzieli, jeżeli 5G wprowadziliby w Polsce Chińczycy, to oni by tu wprowadzili totalitaryzm. A my wam gwarantujemy wolność. No, dziękuję bardzo. Już nie mówiąc o tym, że no powiedzmy, że Trump jest no, jednym z najlepszych amerykańskich prezydentów, no ale pytanie, kto przyjdzie w najbliższych wyborach, kto przyjdzie za kolejne 5, 10, 15 lat w tych Stanach Zjednoczonych i jak Stany Zjednoczone będą nas trzymać za gardło, a będą w rękach masonerii, która chce z nas zrobić drugie Chiny, no to zrobi z nas drugie Chiny. Dziękuję bardzo.